Z tego stadionu, który dzisiaj może dla się szczęśliwy. Może to będzie dzień, może to będzie ten dzień, który znowu padnie jako historyczny dzień w polskim futbolu, w polskim właśnie piłce nożnej, jako historyczny dzień, historyczna data. To będzie ten moment, w którym znowu pokażemy walkę i przejdziemy do historii. Niech ten dzień i ta drużyna, ta piątka. Szczęsny, Cash, Lewandowski, Piątek i Zieliński przejdzie dzisiaj do historii. Na co absolutnie dzisiaj mamy wpływ i bardzo duży, jeżeli ten mecz wygramy. Mecz przeciwko Rumunom. No, będzie to mecz naprawdę bardzo, bardzo dobry. Sorki za taką małą dywagację. Witamy serdecznie. Polska, Panama! Czas zacząć to widowisko.
Oczywiście to legendarny skład Szczęsny, no to będzie widowisko, które pewno zapamiętamy na długo. Czy to będzie ostatni mecz naszej reprezentacji, tego się dowiemy po ostatnim, to ostatniej syrenie, ale chcemy, żeby to był na pewno ostatni mecz dla naszych rywali, Rumunów. Dzisiaj w strojach żółtych, na pewno dzisiaj ten mecz będzie. No, dużo osób oglądało, około 11 tysięcy z trybun dzisiaj w Dubaju. Dzisiaj Polacy na pewno w wyborowym towarzystwie razem z Mielcarczykiem i Zbigniewem Bąką, który tutaj przyjechał do Dubaju z nami oglądać ten mecz, to dla niego też ważny mecz, zarówno tutaj przyjechał z nami też Waldemar Fornalik, no i premier Polski Donald Tusk. Był premier Polski. No może, proszę Państwa, ten mecz już zaraz zaczynać. Polska-Rumunia! To przedstawia oczywiście skład: na bramce Szczęsny, w obronie Cash, w ataku Lewandowski, Zieliński i Piątek. To jest skład biało-czerwonych. Ustawiony piątka właśnie przez Grzegorza Mielcarczyka. Ustawienie Y. To jest nasze ustawienie, które mam nadzieję, że dzisiaj będzie pomocne. Skład Rumunów: na bramce Nita, w obronie Nederescu, w obronie Manea i w ataku Men i Andrii Mierita. To jest zespół rumuński i mam nadzieję, że dzisiaj nie okaże się szczęśliwy na naszą korzyść. Polska, Rumunia! Za chwilkę hymn obu państw.
I proszę Państwa, przed nami Mazurek Dąbrowskiego. I moi drodzy, hymny rozśpiewane. Czas zacząć to widowisko w Dubaju. Polska, Rumunia. 32 stopnie. Oczywiście doborowe towarzystwo. 11 tysięcy kibiców dzisiaj oglądających ten mecz w kraju arabskim. Dzisiaj jest gorąco, ale to nie jest najgorętszy dzień na tych mistrzostwach, bo ten najgorętszy dzień na tych mistrzostwach już mieliśmy. Był to dzień 3 dni temu, gdzie było około 36 stopni, gdzie musiał być zamykany stadion, ale stadion teraz nie jest zamykany, więc możemy mieć kłopot oczywiście z wydolnością.
A to tylko 6 minut, to jest tylko 6 minut walki, ale aż 6 minut, bo w tym meczu się może bardzo dużo wydarzyć. Jak dobrze wiemy, Volta Football. Teraz Rumuni startują w tym ataku. Rumuni na pewno są do takich temperatur przyzwyczajeni. Teraz Polacy, jest Matty Cash! Matty Cash strzał! Ale niestety, ale jeszcze nie kończymy tej akcji. Jest Piątek, ustawiają się tutaj biało-czerwoni w obrębie pola karnego. Musimy ten mecz wygrać, inaczej no nie ma co myśleć tutaj o awansie. Zieliński. Zieliński, ach. To jest mecz oczywiście o wszystko. Cały oczywiście stadion, cała Polska skupiona dzisiaj właśnie na Dubaj, na ten stadion. Ten malutki stadion wydawał się mały, ale ten stadion jest naprawdę duży, wcale to nie jest jakieś takie małe pole. Naprawdę wydaje się ogromny. Matty Cash! Jeszcze nie kończymy tej akcji, ale teraz strzał z dystansu. Próba strzału z dystansu. Mam nadzieję, że to wpłynie jakoś na grę Polaków, ale teraz niebezpiecznie niestety. Denis Man, jak dobrze widzicie, strzela bramkę. I tak się niestety otwiera ten mecz na półtorej minuty przed końcem pierwszej części tego spotkania. W drugiej minucie meczu Rumuni wychodzą na prowadzenie w tym meczu. Ciężko, ale no trzeba było się skoncentrować. To był pierwszy strzał Rumunów w tym meczu. I padła bramka niestety, ale musimy teraz odpowiedzieć. Może to będzie odpowiedź. Piątek! Jest Piątek! Obronił to niestety Mita. Piątek, no skupmy się. Szansa! Oj, oj, oj! Niestety trafiamy teraz w bandę, ale biało-czerwoni, no proszę was, zróbcie to. Mamy jeszcze ponad 4 minuty, jeszcze minutę w tej pierwszej części tego spotkania. To jest dużo czasu, to jest naprawdę bardzo dużo czasu, jak to mówił wtedy słynny trener właśnie piłki ręcznej. Ale niebezpiecznie 2-0! Przegrywamy w tym meczu 2-0. Aleksandru Mirita. Nasze nadzieje powoli zgasają, ale wiemy dobrze, co się działo wczoraj w tych meczach Mistrzostw Świata. Było dużo comebacków. Gabon, Kolumbia, Gabon, USA 3-3, 3-2, Argentyna, Chile z 2-0 na 3-2, potem 3-3 w końcówce generalnie, ale to się da odrobić, ale niestety to już jest 2-0, ale szansa dla Rumunów, niebezpiecznie, Dederasku 3-0. 3-0.
Kończą się pomału nasze marzenia na tym mundialu. Kończą się. Ionut Teodorescu dobija naszą reprezentację. Kłopoty biało-czerwonych, kłopoty Polaków, kłopoty ekipy Mielcarczyka. Ale jeszcze nie zwieszajmy głów, jeszcze mamy 3 minuty nadziei. Jak oni potrafili nam strzelić trzy bramki, to czemu my nie możemy z tych trzech goli strzelić w tej drugiej części meczu? To jest bardzo wysokie prowadzenie pięciu dosłownie strzałów Rumunów. Bardzo pechowo się zakończyła na nas ta pierwsza połowa. 3-0. Rozbili nas w tej pierwszej połowie Rumunii. Bardzo słaba pierwsza połowa. No oni nas roznieśli, roznieśli. Ta pierwsza połowa była fatalna w skuteczności, bo stworzyliśmy tych okazji trochę więcej. Tych podań było zdecydowanie więcej niż Rumunia miała, ale oni nas wypunktowali. Oni nas wypunktowali w tej pierwszej połowie tego meczu. Zapraszamy za 3 minuty. Wierzymy, że ta druga połowa będzie lepsza, bo musimy 4-4 go bramki, żeby awansować na mundial i żadnej nie stracić. A to jest bardzo trudne zadanie.
Z czym my chcemy?
Jesteśmy tajną agencją szpiegowską. CIA, MI6.
Wracamy na Dubaju. Bardzo rozczarowani, ale nadzieja umiera ostatnia, panowie. Nadzieja umiera ostatnia. 4 bramki trzeba strzelić, żebyśmy mogli jeszcze wierzyć, awansować. Mirita! Musimy się skoncentrować. Cash, ustawienie bardzo głęboko w obronie. Nie możemy teraz tracić tej bramki. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz może do tej kontry. Piątek daleko do przodu. Gol! Ależ nie ma tej bramki. Lewandowski. Szkoda, że nie odpowiedzieliśmy zaraz po wznowieniu gry. Szkoda, szkoda, jeszcze raz szkoda, bo to jest bardzo teraz trudna. Bardzo mało już czasu, coraz mniej tego czasu. Niestety. Trzeba się bawić piłką. Jakbyśmy grali pierwszy raz na tym mundialu, bo to wygląda tragicznie jak na razie. 3-0 przegrałem w tym meczu. Bardzo blisko jesteśmy odpadnięcia z Mistrzostw Świata, niestety. 2 minuty do końca. Rumunia się z nami bawi. Rumunia się z nami bawi i nie pozwala na nic. My jesteśmy rozpaczeni taką postawą drużyny biało-czerwonej. Ach! Tam nikogo nie było. Szczęs.
Lewandowski. Piątek, szansa, Cash, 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 chociaż gol! 1-3! Bramka, która no tarki w na razie dla nas. Może jeszcze jakaś cień nadziei nam daje, bo wiemy dobrze, że na tym mundialu się działy różne dziwne sytuacje. Matty Cash strzela bramkę, która daje nam jakąś nadzieję, ale jak dobrze wiemy, ta bramka może być ostatnia na tych mistrzostwach. Na naszej reprezentacji. Polacy do przodu, nie poddawajcie się. Jeszcze minuta gry. W tej drugiej połowie na pewno wygramy. <laughs> Ale czy tam było na pewno wygramy, jeżeli ten mecz utrzymamy ten wynik, ale co z awansem? Gdzie ten awans do 1/8 finału? No panowie. Biało-czerwoni, Lewandowski, no nie zastanawiajcie się, tylko grajcie. Piątek. Cash, Cash, Cash! Ajajaj. To była szansa jeszcze, żeby no do tych dwóch bramek jeszcze nadziei było. Piątek. Szkoda, szkoda tej akcji. Szkoda tej szansy. Teraz Rumunia coraz bliżej awansu, coraz bliżej awansu pierwszego miejsca, bo Brazylia wyrównała, owszem, ale jeszcze tam zostało bardzo mało czasu, już tylko 10 sekund. Więc Rumunia raczej z pierwszego miejsca wyjdzie, a my się pożegnamy z tego mundialem. To bramkę nas dobije, gol! Niestety 4-1. Tak się żegnamy z mundialem. Denis Man z trzecim golem na tych mistrzostwach. Piątek, może ta bramka jeszcze taka no honorowa. Nic ona nie da, nic ona nie da, tylko nas dobije. Dobiła nas tylko ta bramka. Przypomniał mi się mecz z Nową Zelandią, kiedy przegraliśmy 5-3. To nie jest dobry mecz, to jest mecz bardzo zły. Który nam nas niestety posyła z mundialu, posyła nas z marzeń, który się nabraliśmy bardzo dużo tych marzeń. Niestety ta nadzieja zgasła po tym meczu. Trzy mecze do domu, niestety Polska się tak żegna z mistrzostwami świata. Smutno, że tak się żegnamy w takim stylu 4-1, bardzo brzydka porażka, która nas niestety wyeliminowuje z dalszej gry na tych mistrzostwach. Rumunia dalej jedzie, a my zagraliśmy bardzo słaby mecz w pierwszej połowie 3-0. Coś tam podziałało w drugiej połowie leciutko. No ale i tak to był taki dość bardzo skomlona gra polskiej reprezentacji.
Taka pasywna gra polskiej kadry w drugiej części, pierwszej części. To nie była dobra gra. Pierwsza połowa niewykorzystane szanse, mogliśmy wyjść na prowadzenie, ale co z tego, że mogliśmy wyjść, jak potem straciliśmy bramkę, bramkę na 1-0, bo to było 2 i 3-0, to już była ciężka sprawa. Nie wiedzieliśmy, co zrobić w tej sprawie, no, po prostu Rumunia nam zasadziła 3 bramki, no i byliśmy pod presją. No, jedną bramkę strzeliliśmy, owszem, ale co nam podało? No nic. Tylko radość przez małą, krótką chwilę. 1-4, no. Cóż, tak się żegnamy z Mistrzostwami Świata. Biało-czerwoni zagrali bardzo dobrze w tych trzech meczach. Oni dobrze, bardzo dobrze w dwóch meczach. Z Panamą w miarę dobry mecz. Z Brazylią piękny mecz 3-3. Tego meczu nie zapomnimy, tego właśnie momentu. Mecz z Brazylią, który był po prostu przepiękny. I na meczu z Rumunią się ta nasza przygoda zakończyła. Bardzo słaby mecz w naszym wykonaniu w Dubaju. No i ten mecz przejdzie do historii i wyśledzimy z niego wnioski, żeby za rok na Euro, jak awansujemy, to żebyśmy tam zagrali piękny futbol i zrobili coś więcej niż tylko zakwalifikować się na te mistrzostwa za rok. No, a jak dobrze wiemy, taka pocieszająca wiadomość nas czeka. Może Polska odpadła, ale jeszcze przed nami druga połowa, nie? Druga połowa tych mistrzostw, która będzie niezwykle ciekawa, emocjonująca. Może znajdziemy sobie jakiś ekip, drużynę do kibicowania, bo nas Polakom kibicować nie możemy. Odpadliśmy po tych trzech meczach, no i się żegnamy z tym turniejem. No to nie wiem, czy było do przewidzenia, ale byliśmy pod dużą presją w tym meczu. 2 punktami wychodziliśmy na Rumunię, która no, wystarczył tylko remis. A oni z nami po prostu wygrali, się z nami bawili, no. Rumunia dzisiaj grała no lepiej. Nie oszukujmy się. Więcej strzałów, więcej posiadania piłki zostało na Rumunów. Także celne podania, więcej tych było podań celnych Rumunów. Punktowali nas w pierwszej połowie, w drugiej się z nami bawili. No i oni tak trochę sobie podzielili te roboty i nas wycelili z Mistrzostw Świata. Oto mamy, proszę Państwa, Mundial w 3D. Dubaj, dramat i dominacja drużyny rumuńskiej. A my się, proszę Państwa, żegnamy z mistrzami świata.
W 4D. No w 4D. To czwarte D se proszę dopisać jeszcze. Ale no. Tak się żegnamy z mistrzostwami świata. Ja się żegnam, do usłyszenia. Cześć. Koniec mistrzostw.